Jezus powiedział do swoich uczniów: Powiadam wam, którzy słuchacie, miłujcie waszych nieprzyjaciół, dobrze czyńcie tym, którzy was nienawidzą, błogosławcie tym, którzy was przeklinają i módlcie się za tych, którzy was oczerniają. Jeśli cię kto uderzy w policzek, nadstaw mu i drugi. Jeśli zabiera ci płaszcz, nie broń mu i szaty. Dawaj każdemu, kto cię prosi, i nie dopominaj się zwrotu od tego, który bierze twoje. Jak chcecie, żeby ludzie wam czynili, podobnie im czyńcie. Jeśli bowiem miłujecie tych tylko, którzy was miłują, jakaż za to należy wam się wdzięczność? Przecież i grzesznicy okazują miłość tym, którzy ich miłują. I jeśli dobrze czynicie tym tylko, którzy wam dobrze czynią, jaka za to należy wam się wdzięczność? I grzesznicy tak samo postępują. Jeśli pożyczek udzielacie tym, od których spodziewacie się zwrotu, jakaż za to należy wam się wdzięczność? I grzesznicy pożyczają grzesznikom, żeby tyleż samo otrzymać. Wy natomiast miłujcie waszych nieprzyjaciół. Czyńcie dobrze i pożyczajcie, niczego się za to nie spodziewając. A wasza nagroda będzie wielka i będziecie synami Najwyższego, ponieważ On jest dobry dla niewdzięcznych i złych. Bądźcie miłosierni, jak Ojciec wasz jest miłosierny. Nie sądźcie, a nie będziecie sądzeni. Nie potępiajcie, a nie będziecie potępiani. Odpuszczajcie, a będzie wam odpuszczone. Dawajcie, a będzie wam dane. Miarą dobrą, ubitą, utrzęsioną i wypełnioną ponad brzegi wsypią w zanadrza wasze. Odmierzą wam bowiem taką miarą, jaką i wy mierzycie. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Moi kochani, przeczytany dzisiaj fragment z Ewangelii świętego Łukasza. To jest taka trochę dłuższa mowa Pana Jezusa. To jest mowa, którą Pan Jezus wypowiedział nie tylko wobec apostołów, ale i wobec zebranych ludzi na równinie niedaleko Jeziora Galilejskiego. I w tej mowie Pan Jezus zawarł wszystko, czym chciał później żyć tutaj na tej ziemi i pokazać również, jak my mamy żyć. I właściwie już trzecią niedzielę słyszymy poszczególne fragmenty z tej mowy i one są coraz bardziej wymagające. I dobrze. Bo zwróćcie, kochani, uwagę na to, że dzisiaj to, do czego przekonuje nas Pan Jezus, to patrząc po ludzku, jest niemożliwe. No bo jak ciągle przebaczać? Jak ciągle dawać na wyrost? Jak ciągle mówić dobrze o tych, którzy mówią o nas źle? Jak wychodzić naprzeciw tym, którzy podkładają nam nogi, którzy rzucają nam kłody pod nogi? Ale Pan Jezus jest w 100% do tego przekonany, o czym mówi. Zresztą, moi kochani, popatrzcie, jak później umiera na krzyżu. To jest najbardziej taki wyrażający piękno Jego nauczania moment. Ma przed sobą ludzi, których nauczał, których uzdrawiał, których karmił, dla których był nadzieją, dla których był wzorcem, mistrzem, nauczycielem i Panem. I ci go ukrzyżowali. To właśnie ci, bo to oni krzyczeli: ukrzyżuj go, ukrzyżuj go. A wcześniej wszystko od niego otrzymali. I zwróćcie, kochani, uwagę, że Pan Jezus mógł w jakiś sposób wyrazić jakąś formę zemsty wobec tych, którzy tam stali przed nim. A on co mówi? Ojcze, wybacz im, bo nie wiedzą, co czynią. Wybacz im. Wybacz im te gwoździe, które wbijali. Wybacz im to biczowanie, które otrzymałem. Wybacz im to, że odrzucili mnie. Zwróćcie uwagę, kochani, też, że obok krzyża Jezusa jest dwóch łotrów. I ten jeden w ostatniej chwili się opamiętał. Zrozumiał, co nabroił i prosi Jezusa o przebaczenie. A Jezus nie tyle, że mu przebacza, co mówi: dziś, dziś, za chwileczkę będziesz ze mną gdzie? W raju. Kochani, tak działa przebaczenie. Tak działa nasze chrześcijaństwo, bo chrześcijaństwo, nasza wiara, to jest wiara, która opiera się na przebaczeniu. Nie ma przebaczenia, nie ma chrześcijaństwa. Nie ma, kochani, przebaczenia, nie ma miłości. Ale też nie ma przebaczenia i nie ma rodziny. Nie ma rodziny. Jak często, moi drodzy, mamy przebaczać? Przeczytam wam tutaj taki fragmencik z książki jednego z naszych karmelitów, który pisze tak. Niekiedy obawiamy się, że nieustannie przebaczając, zachęcamy naszego agresora do kontynuacji złego postępowania. Podobnie jak wzdrygamy się przed udzieleniem jałmużny żebrakowi, bo a nuż kupi sobie za to alkohol. Boimy się, prawda? Przebaczać, boimy się komuś tam wrzucić, bo nie wiadomo, co z tego wyniknie.
I kontynuuje ten nasz karmelita. Bóg nie ma obaw. On pozwala słońcu świecić nie tylko nad dobrymi. Wszyscy mogą korzystać z jego światła. I pisze dalej. Kto odpowiada przemocą na przemoc, temu często się zdaje, że przywraca równowagę. A tymczasem oszukuje samego siebie. Osiąga jedynie wzrost przemocy. Jedynie przebaczenie ma moc powstrzymać spiralę przemocy. Jezus nie czeka, aż go poproszą o przebaczenie. Sam wychodzi z inicjatywą. Sam Jezus najpierw przebacza. Kochani, jeżeli ktoś nas skrzywdzi, czasami bardzo, poniży, obmówi, okradnie, co mamy do wyboru? Albo kontynuować to i dochodzić swego, albo wymierzyć po ludzku swoją sprawiedliwość, albo przebaczyć. I dlatego Pan Jezus dzisiaj daje ten bardzo taki wymowny gest nadstawienia drugiego policzka. Jak ktoś mnie uderzył w jeden policzek, co ja mam zrobić? Oddać mu, tak? Od razu jakoś się coś takiego nasuwa. Ktoś mnie obmówił, to ja go obmówię. Ktoś mnie okradł, to ja go okradnę. Ktoś mi kłody podrzuca, to i ja zrobię to samo. Kochani, nie zatrzymamy w ten sposób zła. Nie zmienimy tego świata. Dlatego Pan Jezus mówi, nadstaw drugi policzek. Ale od razu wam wyjaśnię, co znaczy nadstawić drugi policzek w kulturze izraelskiej. Otóż chodzi o to, że ten człowiek, który nadstawiał drugi policzek, to mówił do tego, który chciał go uderzyć, teraz robisz to za Boga. Teraz to Bóg mnie uderza przez ciebie. Jeżeli masz odwagę, jeżeli jesteś pewny, że chcesz mnie uderzyć za Boga, to zrób to. To zrób to. Albo można to jeszcze inaczej tłumaczyć. Pierwszy policzek to był policzek, który wylądował na mojej twarzy. To twoja dłoń, która mnie uderzyła. Ale pomyśl sobie, że jak uderzysz drugi raz, to nie mnie uderzysz. Uderzysz samego Boga. Uderzysz tego, który dał ci życie. Opamiętaj się. Dlatego, moi kochani, kiedy człowiek przebacza na wyrost, kiedy pomimo tego, że jest skrzywdzony, a ten drugi mnie nie poprosił o przebaczenie, a ty mu już przebaczasz, to pobudzasz w nim wyobraźnię, że coś złego zrobił. Że pobudzasz go, że być może zastanowi się, no, nadstawił mi drugi policzek. Ja go krzywdzę, a on mnie nie krzywdzi. Ja mu źle czynię, a on mnie błogosławi. Można takiego człowieka obudzić, pobudzić. No, muszę coś zmienić, bo on za zło daje mi dobro. I kochani, takimi kategoriami starajcie się myśleć w waszych rodzinach, w waszym sąsiedztwie, bo dochodzi do różnych sporów.
I tam, gdzie mieszkacie, i w domu, gdzie żyjecie. Jeżeli będziemy nosić i magazynować te wszystkie bóle, żale i będziemy ciągle jakoś do nich wracać, kochani, miłości na tej ziemi nie zbudujemy. Tylko przebaczenie, tylko przełamanie tego łańcucha zła może zmienić ten świat. I Pan Jezus przyszedł na ziemię i złamał to kolejne ogniwo zła, które mógł zaczepić i powiedzieć, skoro ja zło otrzymałem, to i ja zło poślę dalej. I będziemy sobie to zło tak posyłać jeden drugiemu. A zatem, jak ktoś cię uderzy w prawy policzek, spróbuj przerwać to zło. Nie oddawaj mu. Powiedz sobie, wybaczam. Pobudzę jego wyobraźnię, aby nie uderzył mnie w drugi policzek. Wybaczę mu na zapas. Wybaczę mu, chociaż on mnie nie prosi o przebaczenie. Moi drodzy, jak chcecie rodziny budować, też na takim pięknym fundamencie przebaczenia, to nie noście w sobie różnych tam oczekiwań wobec siebie, żony wobec mężów, mężowie wobec ojców, przepraszam, żon. Starajcie się wszystkie sprawy rozwiązywać od razu, żeby nie było cichych dni, żeby nie było takiego nieodzywania się do siebie, bo to nic, uwierzcie mi, nie daje. Tylko napięcie narasta, tylko coraz więcej gdzieś tam pod sercem rozważamy, jak on mi to zawinił, czy ona. Wybaczajcie sobie codziennie. Siadacie wieczorem, czy klękacie lepiej do modlitwy i najlepiej te wszystkie sprawy codziennie przed zachodem słońca rozwiązać i nową kartą rozpoczynać kolejny dzień. Kochani, to jest chrześcijaństwo. By jakoś zobrazować wam przebaczenie, sięgnę dzisiaj do przykładu bardzo konkretnego. Chodzi o początek wieku XX i to o takie małe miasteczko we Włoszech, na południu pod Rzymem. Tam żyła Maria z mamą i rodzeństwem i tam żył również Aleksander z samym ojcem. On miał 20 lat, ona miała tylko 12. Aleksander, ponieważ nie miał dobrego wzorca w swoim tacie, a zatem panowie pamiętajcie, jaka odpowiedzialność na was tutaj ciąży, jacy wy jesteście, taki syn wpatrując się w was będzie wzrastał i będziecie mu imponować i szczególnie was będzie brał za przykład. Aleksander nie miał takiego wzorca. Maria miała kochaną mamusię, która jednocześnie zleciła jej wychowanie swojego młodszego rodzeństwa. Dwunastolatka wychowuje swoje rodzeństwo. Aleksander, już praktycznie chłopak dwudziestoletni, ciągle wodził wzrokiem za dużo młodszą od siebie koleżanką Marią. I na różne sposoby próbował, pomimo że była tak jeszcze młodziutka, namówić ją do współżycia. Ale Maria odrzucała te wszystkie propozycje. No niestety kiedyś mamy zabrakło w domu. Aleksander kolejny raz próbował, Maria się oparła, chłopak się zdenerwował, albo powiedziałbym dobitnie wkurzył i zadał jej 12 ciosów nożem. Zostawił w kałuży krwi.
Mama przybyła do domu, znalazła już córkę w totalnej agonii. Została przetransportowana do szpitala w Nettuno i tam w nocy zmarła. Ale co ciekawe, przed śmiercią ta młodziutka dziewczynka, dwunastolatka, wybaczyła swojemu zabójcy na łożu śmierci. Aleksander po tym wydarzeniu trafił do więzienia. Natomiast oczywiście po śmierci był pogrzeb, a wśród tych ludzi, którzy przyszli na pogrzeb, panowały dwa bardzo skrajne uczucia. Pierwsze, podziw dla tej dziewczynki, tak odważnej, tak dzielnej, która potrafiła stanąć na wysokości zadania i zająć się rodzeństwem, a jednocześnie obronić swoją czystość, swoje młode, piękne ciało. A z drugiej strony złość, agresja wręcz i chęć zemsty wobec tego chłopaka, który dopuścił się takiej zbrodni. Co się stało z Aleksandrem? Otóż Aleksander został skazany na 30 lat więzienia. Pierwsze 6 lat odsiadki to wyniszczająca wściekłość, bunt, rozpacz. Na księdza, który przychodził do jego celi więziennej, reagował agresją. Ale, kochani, ta Maria, która mu przebaczyła, zadbała o niego jeszcze tu podczas życia. I przyśniła mu się, przyszła do niego. Przyszła do niego we śnie. I wtedy ten mężczyzna zaczął zmieniać życie. Poprosił o księdza, zaczął się spowiadać, stał się wzorowym więźniem do tego stopnia, że wyszedł 3 lata wcześniej niż miał zapisane w wyroku. 27 lat więzienia. Co zrobił najpierw ten zabójca? Otóż pierwsze kroki do matki Marii, prosząc o przebaczenie, żałując, już z pełną świadomością. A matka powiedziała, no skoro córka ci wybaczyła 27 lat wcześniej, to co ja mogę zrobić jako matka? Też ci wybaczę. W kolejności ten mężczyzna, tak przeorany życiem, z taką przeszłością z tyłu głowy, poszedł w Boże Narodzenie i przed całą społecznością parafialną stanął jako zabójca i poprosił wszystkich parafian tej wioski o przebaczenie. I ludzie mu wybaczyli, bo widzieli skruszonego mężczyznę, który odsiedział swoje, który widział swoją głupotę, widział to wszystko, to zło, którego się dopuścił. Uczynił to w Boże Narodzenie. W 1947 roku Pius XII, papież, ogłosił Marię Goretti błogosławioną. A 3 lata później, w 1950, została ona kanonizowana. Natomiast, kochani, co jest takie piękne w tym wydarzeniu? Otóż wyobraźcie sobie, że na placu Świętego Piotra podczas kanonizacji siedzi matka Marii i obok siedzi jej zabójca.
Matka i zabójca na tej samej uroczystości. Widzicie, to jest przebaczenie. Mówię dosadnie, bo nosimy latami jakieś głupoty w sercu i ciągle do nich wracamy i nie odzywamy się. I gdzieś się ten jad w nas sączy. I myślimy ciągle, jak tam drugiemu jeszcze szpileczkę wbić i jeszcze dołożyć. I po co? Powiedzcie mi, po co? Po to, żeby zło przesyłać? Po to, żeby ten świat był jeszcze gorszy? Czyż nie lepiej wyjść do tego sąsiada i uśmiechnąć się, i dzień dobry mu powiedzieć, i przebaczyć, czy w rodzinie nie odzywamy się. Mówimy, że dobrze na zdjęciach tylko wychodzimy. I po co to wszystko nosić? Szczęśliwi jesteście w takich przestrzeniach ciągłego obrażania się i noszenia tego grzechu i nieprzebaczenia, bo ja nie. Po co to wszystko? I kochani, dzisiaj, jak wrócicie do domu, żeby to gdzieś nie uleciało, ojciec Mariusz powiedział na kazaniu, wrócimy do domu, nic się nie zmieniło. Pomyślcie sobie, czy macie kogoś w rodzinie takiego. W sąsiedztwie, do którego być może w końcu trzeba wyjść, podać rękę, uśmiechnąć się, obdarzyć dobrym słowem. Nie ma sensu, uwierzcie mi, magazynować zła, bo zło rodzi zło, agresja rodzi agresję. Dzisiaj trzeba inaczej żyć. Jezus mówi, bądźcie miłosierni, jak miłosierny jest wasz Ojciec Niebieski. Przebaczajcie na wyrost. Dawajcie na zapas. Pożyczajcie nawet, chociaż wiecie, że ten ktoś nie odda, ale tam macie nagrodę, w niebie. I tutaj na ziemi satysfakcję, że jesteście ludźmi dobrego serca, pięknej miłości, wspaniałomyślnego, dobrego działania. Życzmy sobie, kochani, właśnie takiego piękna. I to jest Ewangelia, i to jest chrześcijaństwo, i to jest nasza wiara, którą za chwileczkę wyznamy. Amen.